Ogłoszony niedawno przez rząd koniec stanu epidemii oznacza pewne zmiany w przepisach dotyczących ulg dla przedsiębiorców, które obowiązywały w związku z trudną sytuacją pandemiczną. Jednym z popularniejszych rozwiązań, z którego korzystały firmy chcące uchronić się przed skutkami obostrzeń, jest świadczenie postojowe. Jak informuje Zakład Ubezpieczeń Społecznych, można się o nie ubiegać jeszcze przez 3 miesiące od zakończenia stanu epidemii, a więc do 16 sierpnia.
Świadczenia postojowe są przeznaczone dla tych firm i osób na umowach cywilnoprawnych, które odczuły negatywne skutki w swojej działalności przez epidemię COVID. Co prawda sytuacja gospodarcza jest coraz lepsza, ale nadal możemy przyjmować wnioski o postojowe i będziemy to mogli robić nawet do 3 miesięcy po zniesieniu stanu epidemii, czyli większość wniosków o świadczenia postojowe ZUS będzie przyjmował jeszcze do 16 sierpnia. Do tej pory Zakład Ubezpieczeń Społecznych wypłacił mieszkańcom województwa lubelskiego 136 tysięcy świadczeń postojowych na łączną kwotę prawie 269 milionów złotych. Przypominamy też, że firmy nadal mogą korzystać z ulg składkowych z tarczy antykryzysowej, czyli na przykład rozłożenia zaległości na raty czy odroczenia terminu płatności składek bez opłaty prolongacyjnej. Mogą też wystąpić o anulowanie odsetek od tego zadłużenia, które powstało od stycznia 2020 roku.
Postojowe co do zasady wynosi 2080 zł. Jedynie dla firm na karcie podatkowej zwolnionych z VAT jest to kwota 1300 zł. Przedstawiciele niektórych branż będą mieli mniej czasu na złożenie wniosku do ZUS o uzyskanie świadczenia postojowego. Chodzi tutaj o takie gałęzie gospodarki jak transport, sprzedaż detaliczna, gastronomia, rozrywka, sport, turystyka, catering, fizjoterapia czy kosmetyka. Przedstawiciele m.in. tych branż mają na to czas do 23 lipca.
Rozpoczęliśmy budowę trzeciego budynku w ramach osiedla Słoneczne Piaski 2 u zbiegu ulic Woźnego i Bernaciaka Orlika. W ofercie 40 funkcjonalnych dwu- i trzypokojowych mieszkań o metrażach od 39 do niemal 62 metrów kwadratowych z miejscami postojowymi w parkingu podziemnym, zewnętrznymi oraz komórkami lokatorskimi. Termin zakończenia inwestycji trzeci kwartał 2023 roku. Szczegóły w biurze sprzedaży Magdom Holdings S.A. przy ulicy Dęblińskiej 18 w Puławach. Telefon 81 888 55 15. Pełna oferta na stronie www.magdom.pl.